Zimą Yeti czuł się odrobinę samotny. Ale odkąd zaoszczędził do trzydziestu pięciu procent podczas Black Friday Week na Amazon, wszyscy mogą zobaczyć Yeti. Zaoszczędź do trzydziestu pięciu procent Black Friday Week na Amazon kropka p l.
Przed nimi długa i ciężka podróż. Przez silne wiatry, ulewne deszcze, z jednego kontynentu na drugi. Chociaż niektórzy mają lepszy pomysł. Cóż, skoro już masz latać, lataj lepiej.
Hej, tato, daleko jeszcze?
Kup promocyjny model ekspresu Siemens i odbierz nawet do pięciuset złotych premii. Odkryj do trzydziestu kawowych specjałów z różnych stron świata. Nowy ekspres Siemens E Q siedemset dla odkrywców smaków. Siemens. Home Appliances.